W dniu na żywo przy samorządowych rozstrzygnięciach pozostajemy. Druga tura wyborów po losowaniu. W takiej sytuacji znalazł się były burmistrz Przedborza, a szansę na dogrywkę dostał po tym, jak okazało się, że jego kontrkandydat dostał dokładnie tę samą liczbę głosów. Piotr Borowski o tym dla Państwa teraz. Dzień dobry, Piotrze. Ile dokładnie?
982 głosy, tyle otrzymało identyczną liczbę, tyle otrzymało dwóch kandydatów. Zresztą te wybory tutaj w Przedborzu, jak popatrzymy, to okazuje się, że były bardzo wyrównane. Kandydatka, która wygrała tą pierwszą turę, miała 1100 głosów, ale za mało, żeby już zostać burmistrzem. Drugie i trzecie miejsce okazuje się, że dwóch kandydatów z tą samą liczbą oddanych głosów. I co w takiej sytuacji? Okazuje się, że w takiej sytuacji musi odbyć się losowanie. Przewodnicząca komisji miała dwie koperty, identyczne koperty, w nich dwa nazwiska tych dwóch kandydatów. No i w obecności samych zainteresowanych wylosowała, kto dostaje się z nich do drugiej tury. Tu szczęście uśmiechnęło się do byłego burmistrza, pana Miłosza Naczyńskiego, który mówił nam, że kiedy kładł się spać, to myślał, że wygrał, że będzie w tej drugiej turze bez żadnego problemu, ponieważ ludzie z jego sztabu już podliczyli głosy, no ale okazuje się, że coś się pomylili w tych obliczeniach. Później komisja jeszcze dwukrotnie sprawdzała i za każdym razem wychodziło, że ta liczba głosów jest taka sama. Musiało być właśnie losowanie. Sam były burmistrz mówi w ten sposób: jakby frekwencja była wyższa, więcej głosów by było oddanych, to wtedy prawdopodobieństwo, że taka sama liczba będzie oddanych głosów, jest o wiele mniejsza. Dlatego jego zdaniem tutaj przede wszystkim najważniejsze jest to, by w tej drugiej turze jak najwięcej osób poszło oddać swój głos.
Zawsze byłem tego zdania, że jak największa frekwencja i jak największy udział społeczeństwa obrazuje faktyczny, przedstawia ten obraz demokracji lokalnej. Jak ja byłem burmistrzem, ta frekwencja była zawsze około 70% w naszej gminie. Teraz troszkę mniejsza, ale czym więcej osób głosuje, to jest lepiej dla tej lokalnej demokracji. Okazuje się, że każdy głos jest na wagę złota.
Dosłownie.
Tak.
Pan Miłosz Naczyński był już burmistrzem, ale tu muszę dodać, że był prawomocnie skazany, dlatego stracił swoje stanowisko. Teraz ponownie ubiega się o to, żeby rządzić tym miastem i w drugiej turze zmierzy się z kandydatką, obecną radną tego miasta, panią Agatą Wiśniewską-Pawelak. Pytaliśmy ją, jak ona odniosła się do tego rozstrzygnięcia, co do tego, w jaki sposób znalazła kontrkandydata w drugiej turze. Mówi wprost, to dla niej też było zaskoczenie, że trzeba było losować, no ale skoro tak demokracja zakłada, to trzeba było oczywiście to przeprowadzić.
Bardzo się cieszę i dziękuję za zaufanie, za otrzymanie tak dużo głosów. Natomiast moi kontrkandydaci rzeczywiście znaleźli się w takiej, można powiedzieć, nietypowej sytuacji. Nastąpiło losowanie, zgodnie oczywiście z prawem wyborczym. I można powiedzieć, że jeden z panów miał szczęście, a drugi niestety pecha.
Życzę oczywiście mojemu kandydatowi powodzenia w drugiej turze. Natomiast ja się trzymam, że tak powiem, swojego planu, swojego programu. Także będę dążyła do współpracy z naszymi mieszkańcami, będę rozmawiać, współpracować. Chcę, żeby było wszystko jawne, jasne dla naszych mieszkańców gminy i miasta Przedbórz.
Głosowanie w drugiej turze wyborów 21 kwietnia. Czy wówczas w Przedborzu <laughs> też trzeba będzie losować, kto wygra? Chyba nie. Raczej nikt tutaj nie wierzy, że drugi raz taka sytuacja się powtórzy, więc tu prawdopodobnie po prostu będzie wyglądało to tak, że liczba głosów będzie decydowała i nie trzeba będzie już losować. Nie, raczej nie ma możliwości na to, żeby taka sytuacja się powtórzyła, by dwóch kandydatów miało identyczną liczbę głosów, chociaż kto wie, zobaczymy.
No i ciekawe, czy ci, którzy nie poszli do tych wyborów, zmienią zdanie w tej drugiej turze, patrząc na to, że dosłownie jednego głosu zabrakło. Piotr Borowski. Piotrze, bardzo dziękuję.